Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazanie: Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Prorok Izajasz każdego dnia Adwentu wprowadza nas w tajemnicę obecności Mesjasza. To taka szczególna <clears throat> rzeczywistość, jakże różna, inna od naszej i lepsza od naszej. Tej, którą my jako ludzie, każdy z nas jako człowiek jest w stanie sobie czy innym dać.
Bo teoretycznie można dawać bez Pana Boga. Można. Powtarzam to często za papieżem Franciszkiem, że można być dobrym i niewierzącym. Bo wiara nie jest potrzebna bezpośrednio do tego, żeby być dobrym. Ale nie można dać tego samemu, co daje Bóg przez nas. Tego już dać nie potrafimy. Nie my siebie wzajemnie, ale Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce po razach. Pamiętamy to franciszkowe sformułowanie Kościół polowym szpitalem. To miejsce, w którym pozwalamy na Bożą diagnozę. Pozwalamy na to, aby Bóg nas opatrzył. Dzisiejsza Ewangelia <clears throat> to ukazanie rzeczywistości, w której Mesjasz działa. Rzeczywistość Królestwa Bożego, Królestwa Niebieskiego. Bóg przychodzi, aby przybliżyło się do nas to Królestwo, a uzdrowienia, wskrzeszenia, oczyszczenia z trądu, wypędzanie złych duchów to znaki tego Królestwa. I jeszcze ta miłość, która jest darmowa. Gromadzimy się w ten poranek sobotni <clears throat> we wspólnocie i mamy w sercu ludzi, których z nami tutaj nie ma. Z różnych powodów, przede wszystkim z powodu na przepisy sanitarne. Wychodząc z probostwa, kiedy włączyłem transmisję, widziałem, ile osób oczekiwało na transmisję.
Chcieli być z nami i są z nami. Sercem, obecnością. Czego nas uczy Pan Bóg przez tę rzeczywistość, której <clears throat> my nie umiemy ocenić i nie chcemy jej oceniać? Bo też po pierwsze wszystkiego nie wiemy, po drugie nie mamy na to wpływu, ale wiemy, że jesteśmy poobijani, że czasami rany są wielkie. I chodzi tu także o doświadczenie choroby, kwarantanny. Znam rodziny, które już kilka razy przechodziły kwarantanny. Lekcji online i tej rzeczywistości, w której rodzice opiekują się swoimi dziećmi na wszelkie sposoby, kiedy one mają się uczyć w tak specyficznych warunkach. I wielu innych doświadczeń, których nie mieliśmy, a które dzisiaj mamy. Także we wspólnocie parafialnej, kiedy ksiądz z bólem serca prawie na każdym nabożeństwie mówi: nie przychodźcie do kościoła. Czego nas Pan Bóg chce nauczyć? Może dzisiaj nie znamy odpowiedzi na to pytanie. Wiemy natomiast, że jak przypomina dzisiaj prorok, Pan opatrzy rany swego ludu i uleczy jego sińce, jego urazy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie, wskrzeszajcie, oczyszczajcie i wypędzajcie. I ma się to dzisiaj dokonywać może na nowo dla nas w domus Ecclesiae. Może trochę zapomnieliśmy o tym, że dom jest kościołem i że Kościół przez duże K jest w domu. Nie negując budynku i ciesząc się naszą obecnością tutaj we wspólnocie, Odkrywamy odważniej, czy może z jakimś lękiem czasami, to doświadczenie Kościoła domowego. Tego, który przed dziesięcioleciami miał w jednym miejscu ołtarzyk, był zwyczaj odmawiania wieczorem różańca, była modlitwa na kolanach prowadzona przez ojca. Często jako ksiądz, a jestem nim od 23 przeszło lat, słyszałem, że w takich konferencjach dla księży, że za dużo nie zrobimy jako duszpasterze, jeśli zaniedbana będzie rodzina. I faktycznie można sobie ręce wyrywać, bo te dzieci, ta młodzież, bo o nich myślano, prędzej czy później wrócą do swoich domów. No właśnie, i czy zastaną domus ecclesiae, kościół domowy? Oczywiście kościół domowy to nie tylko wymiar liturgii domowej, ale wszystkich tych znaków, które mówią o tym, że przybliżyło się Królestwo Boże, gdzie się pozwalamy uzdrowić, wskrzesić relacje, oczyścić często z jakichś uprzedzeń, wypędzić złe duchy z tej rzeczywistości, do której się przyzwyczailiśmy, że jest zła. Jeszcze uczynić to bezinteresownie. Czas Adwentu przygotowuje nas do tej tradycyjnie pięknej liturgii domowej. Nawet przed pandemią tak było, że 24 grudnia przygotowywano stół i na tym stole oprócz wszystkich dań kładzono także pobłogosławiony opłatek. Liturgia domowa.
I nawet nikt nie pomyślał wtedy, że jest potrzebny ksiądz, bo nie jest potrzebny. Wystarczy ojciec i matka, dzieci i wszyscy domownicy. I bolało i boli serce, kiedy kogoś tam przy tym stole zabraknie. I tego obrazu się w sercu trzymajmy. A teraz mamy czas na to, aby to doświadczenie poszerzyć. Powiem tak dosadnie, panicznie nie uciekać do kościoła, jeżeli nie można, ale ten kościół budować w domu. Może czasami łatwiej wyjść do kościoła, a potrzeba nam kościoła domowego, aby ten kościół parafialny żył. Nawet jeśli zewnętrznie wygląda, jakby był bardzo zraniony, bardzo doświadczony. Dziękuję Wam za Waszą wiarę i Wam tutaj zgromadzonym i tym, którzy w tym doświadczeniu Kościoła domowego są teraz z nami przez transmisję. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie, wskrzeszajcie, oczyszczajcie, a co złe wypędzajcie w waszych domach, w waszych relacjach. Czyńcie to darmowo z miłości, a Pan opatrzy wasze rany, a Pan uleczy sińce po razach, także tych trudnych doświadczeniach, które teraz przeżywamy. I na koniec Maryja, w którą jesteśmy wpatrzeni zawsze w Adwencie, przez całe nasze życie, a w jej serce niepokalane w każdą pierwszą sobotę miesiąca. Też miała dom, swój rodzinny, a później ten w Nazarecie. Jeśli ktoś był w Nazarecie, to wie, że trudno to nawet domem nazwać.
Ale był to dom. I to jeszcze dom, w którym zamieszkał najwyższy i jedyny arcykapłan, Jezus Chrystus. Wielu rzeczy nie rozumiała, wiele razy jej serce przebił miecz boleści, ale pociechą był syn Dawidowy, był syn Izraela, jej syn, Jezus Chrystus. Wpatrujmy się w jej życie, tej prostej, skromnej i oddanej całą sobą Bogu kobiety, tej, która powiedziała Bogu tak. Niech dzisiejszy poranek będzie okazją do refleksji nad Kościołem, który budujemy, którego najwyższym i jedynym kapłanem jest Jezus. Także w naszych rodzinnych domach. A z racji pierwszej soboty proszę, aby ci, którzy odmawiają różaniec, modlili się w intencji rodzin naszej parafii. O doświadczenie domowego Kościoła, o pielęgnowanie w sercu pragnienia Eucharystii. Bo kiedy ustanie ten dziwny czas, będziemy się chcieli spotkać także tutaj. Jak apostołowie po rozesłaniu będziemy sobie opowiadali, jak wielkie rzeczy uczynił Pan w naszych domowych kościołach.